Jakim cudem gość, który zaczynał od darcia się do mikrofonu w małym pokoju w Szwecji, stał się niekwestionowanym królem YouTube'a? Przetrwał każdą możliwą dramę, a dziś jako emeryt w Japonii wciąż ma większe znaczenie niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent influencerów? Czy PewDiePie to już relikt przeszłości, czy może cichy władca, który pociąga za sznurki internetu? Czas to obczaić. Siemanko, witam na kanale Obczajnik, czyli w miejscu, gdzie prześwietlamy największe kanały i zjawiska na YouTube. Dzisiaj na warsztat bierzemy prawdziwą legendę, gościa, od którego dla wielu wszystko się zaczęło. PewDiePie. Dobra, szybka rozkmina dla młodszych widzów. PewDiePie, a właściwie Felix Kjellberg, to Szwed, który w dwa tysiące dziesiątym roku założył kanał na Y T. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a on ma na koncie, uwaga, sto dziesięć milionów subskrybentów. To tak jakby całe Niemcy i Polska razem wzięte subskrybowały jeden kanał. Ale tu jest ciekawy myk. Mimo tak gigantycznej widowni, jego najnowsze produkcje ogląda od jeden i pół do około sześć i pół miliona osób. To pokazuje, że jego faktyczna wierna widownia, która jest z nim na bieżąco, to zaledwie jakieś pięć procent subskrybentów. Niesamowity przykład, jak skala na YouTube nie zawsze przekłada się na realne zaangażowanie tu i teraz. Zaczynał jak wielu, od grania w gry, ale to, co zrobił, zdefiniowało całą platformę na dekadę. Nie był pierwszy, ale był inny. Jego karierę można podzielić na trzy grube ery. Era pierwsza – król horrorów i let's playów. Pamiętacie grę Amnezja? To właśnie Felix zrobił z niej wirala. Jego autentyczne reakcje, krzyki, żarty i ten słynny okrzyk PewDiePie stał się jego znakiem rozpoznawalnym. On nie grał w gry, on przeżywał je razem z widzami. Sprawił, że oglądanie, jak ktoś gra, stało się tak samo popularne jak samo granie. Każdy chciał być jak on. Era druga. Władca memów i komentator rzeczywistości. Gdy Let's Playe zaczęły być passe, Felix zrobił genialny zwrot. Odpalił serie takie jak L Y A I, czyli Last Week I Asked You, i Meme Review. To był strzał w dziesiątkę. Przestał tylko podążać za trendami, zaczął je tworzyć. Miał taką moc, że jedno jego Meme Review mogło wynieść mema z czeluści Reddita na sam szczyt popularności. Era trzecia. Japoński spokój i życie taty. No i w końcu obecna faza. Po latach chaosu, dramów i bycia na świeczniku, Felix spakował manatki i przeniósł się do Japonii. Jego content zwolnił tempo. Teraz to bardziej klimatyczne, świetnie zmontowane vlogi o życiu, jego pasjach, a od niedawna o byciu tatą. Z chaotycznego gamera stał się jakimś zen-influencerem. I wiesz co? To wciąż działa. PewDiePie nie miał fanów, on miał armię, słynna Bro Army. To nie byli tylko widzowie, to była społeczność z własnymi inside joke'ami, rytuałami, jak słynny brofist na końcu każdego filmu. On gadał do kamery, ale sprawiał wrażenie, jakby gadał bezpośrednio do ciebie.
A kulminacją siły tej społeczności była największa bitwa w historii YouTube'a – PewDiePie versus T-Series. To nie była walka o suby, to była walka o duszę YouTube'a. Niezależny twórca kontra wielka indyjska korporacja muzyczna. Hasło Subscribe to PewDiePie było wszędzie, na billboardach, w Super Bowl, drukowali je na drukarkach na całym świecie. Chociaż ostatecznie przegrał ten wyścig, to pokazał, jak gigantyczną siłę ma zjednoczona społeczność internetowa. No dobra, nie było tak kolorowo. PewDiePie zaliczył kilka potężnych wtop. Były oskarżenia o antysemityzm po niefortunnym żarcie na Fiverr, była drama z użyciem N-worda na żywo. Wiele z tych rzeczy mogło zakończyć karierę każdego innego twórcy. Disney zerwał z nim kontraktem, YouTube anulował jego serial. To dlaczego przetrwał? Bo w przeciwieństwie do wielu dzisiejszych influencerów robił jedną rzecz. Brał odpowiedzialność. Nagrywał szczere przeprosiny, tłumaczył, gdzie popełnił błąd i widać było, że wyciąga wnioski. Nie chował głowy w piasek, tylko stawał naprzeciw krytyki i jego Bro Army stała za nim murem. Okej, to jaka jest recepta na sukces według Felixa? Po pierwsze, autentyczność. Zawsze był po prostu ziomkiem z pokoju obok, a nie wyguzkaną starą. Fani czuli tę więź. Po drugie, zdolność do adaptacji. Kiedy coś przestawało działać, nie bał się tego porzucić i spróbować czegoś nowego. Let's playe, komentarz, vlogi, ciągła ewolucja. I trzecie i najważniejsze, społeczność. Zrozumiał, że YouTube to nie telewizja, to dialog. Dbał o swoją widownię, a ona odwdzięczyła mu się lojalnością, o jakiej inni mogą tylko marzyć. Więc kim jest dzisiaj PewDiePie? To nie jest już najgłośniejszy twórca na platformie, to elder statesman YouTube'a, gość, który przetarł szlaki dla wszystkich, od streamerów do komentatorów. Udowadnił, że jedna osoba z kamerą i charyzmatem może zbudować globalne imperium medialne, które może rywalizować z największymi korporacjami. Pokazał, jak tworzyć, jak upadać i jak powstawać. I czy go lubisz, czy nie, jego wpływ na świat, który codziennie scrollujesz, jest absolutnie nieodpożalny. A wy co myślicie? Jaka jest wasza ulubiona era PewDiePie'a? Pamiętacie jego stare horrory? Jaraliście Meme Review? A może wolicie jego obecny spokojny content z Japonii? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam wasze rozkminy. I oczywiście, jeśli podobała ci się taka analiza, to zostaw suba na kanale Obczajnik, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Możecie też podrzucić propozycję, kogo następnego wziąć pod lupę. Dzięki za oglądanie, cześć!